La la la, właśnie sobie idę do McDonalda sobie coś kupić. No, no bo na Kubowicach jest oczywiście McDonald's. Ja najbardziej lubię McDonalda. No to zjem sobie McDonalda, dobra, okej. Panie sprzedawco, ty coś... Ty coś tam kupujesz? Czekajcie, co tu jest napisane? E, nie wiem, ale chyba o, chodzi o to, że jeszcze nic nie masz. Aha, no to nie wiem, po co przyszła do McDonalda. No dobra, widzowie, no to się wracamy do domu. Okej, no to chodźmy i wraca, wracamy do domu. Nie wiem, co porobimy, ale, ale... A może nie wracamy do domu, bo właśnie teraz... Czekajcie, co? Ej, widzowie, co, co to jest za ślad? Ej, kurde, jakiś to jest ślad. Dobra, nie wiem. Dobra, no to chodźmy za tymi śladami. Zobaczymy. Hmm. Ciekawe, co to będzie za ślad? Dobra, dziwny, bardzo dziwny ten ślad. Bardzo dziwne te ślady. Jeszcze nigdy takich nie widziałem. Dobra, chodźmy dalej. Hmm. Ej, dziwne. <laughs> Co ja, ja coś dziwnego, dziwne. Co ja ma-, mogę tak robić za tymi śladami? Dobra, nie wiem. Nie wiedziałem o tym. O, następny, dobra, okej, chodźmy. Nie bawmy się, dobra, chodźmy. Tu idzie ślad, tu są ślady. Nie wiem, sporo tych nawet śladów, bardzo dużo. Nawet, dobra, okej. Jeśli mi się wydaje, to chyba czy musimy tam iść, dobra, no to się tepnę trochę perełką. Dobra. O, tylko widzowie, chciałem wam powiedzieć, że perełkę, tą perełkę można mieć tylko na terenie Kubowic. Mam nadzieję, że to nie be, że ten ślad nie będzie prawić, e, no poza Kubowice. No bo ta perełka może mi się przydać. O, tu jest. Dobra, tu jest? O, tu są następne, następne, dobra. Nie wiem, jeśli się nie mylę, to chyba tam. Dobra, okej, to perłę można mieć tylko na terenie Kubowic, tam już jest brama. A, dobra, okej, no i uwaga, uwaga, dobra, jeszcze zanim to opuszczę, no dobra, no to tak. Poza teren Kubowic, serio? No to perła zaraz mi zniknie. No zobaczcie, widzowie. Zobaczcie sobie tylko, jak to fajnie działa. Zniknie mi zaraz perła, patrzcie. Patrzcie, no tymi blokami już nie można wejść. Idę, idę, idę i uwaga. I patrzcie, no i perła mi znika. No, no i fajnie, widzicie, znikła mi perła. Nie, no dobra, nie będę. O, następny ślad. Dobra, nie będę za nią tak płakać, bo później jak wejdę i tak na teren Kubowic, to ją od nowa, do, od nowa dostanę, ale ten.
No nie, po prostu szybciej byśmy poszli dzięki to, tej pe perle. Dobra, okej. Chodźmy. Hmm. Ojej, już się noc robi, dobra, ciemno jest już. Widzowie, co to za dom? Ej, tego domu wcześniej nie widziałem. Tego domu tutaj naprawdę nie było. Dobra, nie wiem, bardzo ciemno strasznie jest już. Dobra, okej, no. Nienawidzę pływać w tej wodzie, kurde. No widzicie sami, jak wolno. Jezu, jakieś ścieki, serio, dobra, ale już musimy sprawdzić, co to tam jest. Ty. Jeśli teraz zobaczę tutaj na tym jakiś ślad, to znaczy, że to prowadzi do, do tego domu. Dobra, okej, no to chodźmy, płyniemy, płyniemy. No dobra, i co? Jest tu coś? Nie. Na razie nie widzę nic. Dobra. Okej, no to ja sobie tu wypłynę, okej. No to stańmy sobie tu. Dobra, i co? <gasps> Jest ślad, dobra, okej. Hmm. O, następny ślad, dobra. Aha, no to faktycznie to prowadzi do tego domu. Okej, trochę się nie będę. No dobra, przyznam się, trochę się cykam nawet, ale... No, aha, o, widziałem ślady faktycznie. I to prowadzi do tego domu, dobra. Ja bardzo i to bardzo się boję. Ale to, no, nie wiem, musimy sprawdzić, co jest w tym domu, dobra. Czekajcie, nie wiem, wchodzić tam, czy nie, jak myślicie? No dobra, wejdę, wejdę, bo i, i, i tak ten, no nie widać tu nic podejrzanego, a i tak nie mam widzowie co robić. No dobra, no to wchodzimy. Okej. No dobra, okej. Nie, nie ma nic tutaj takiego, nic nie ma. Aaaa!